Witam Was na kanale Athletic Development, ja nazywam się Alex i dzisiaj druga część martwego ciągu. Jeśli już opanowaliście do perfekcji hip hinge i martwy ciąg z ketlem z poprzedniej części, czas przerzucić się na sztangę. Istnieje bardzo dużo różnych rodzajów oraz technik wykonywania martwego. W tym materiale chciałbym skupić się na dwóch podstawowych wersjach, czyli na konwencjonalnym martwym ciągu i odmianie sumo. Dlaczego omawiam dwie techniki równolegle? Wszyscy dzielimy podstawową strukturę i architekturę ciała, ale antropometrię mamy różną. Czyli długość moich kończyn oraz moje proporcje są inne niż w przypadku drugiego człowieka. Dlatego też nie ma uniwersalnej techniki dla wszystkich. Po prostu niektóre osoby nie będą w stanie dostać się do dobrej pozycji w niektórych ćwiczeniach wskutek swojej budowy. Na to nic nie poradzimy, ale możemy dobrać odpowiednią technikę dla takich osób. Jeśli już rozpatrujemy martwe ciągi ze sztangą, jak już wcześniej wspomniałem, są dwie podstawowe techniki. Czy dana osoba powinna wykonywać sumo czy konwencjonalny, uzależnimy od dwóch aspektów. Po pierwsze, relacja długości kończyn górnych do długości korpusu oraz budowy stawu biodrowego. Pominiemy natomiast aspekt związany z historią kontuzji. Zaczniemy od długości kończyn i korpusu. Skorzystamy tu z metody, która w prosty sposób przy pomocy dwóch tabelek pokaże, jaka technika będzie dla nas najbardziej optymalna. Będziemy musieli zmierzyć trzy rzeczy. Całkowitą wysokość ciała, długość kończyny górnej oraz długość korpusu. Wysokość mierzymy stając na boso pod ścianą. Długość kończyny mierzymy znajdując wyrostek barkowy łopatki. Jest to dość łatwy punkt do znalezienia. Wystarczy, że będziemy podążać palcami po obojczyku, aż skończą się kości. Jeśli już znajdziemy ten punkt, zaznaczamy go i mierzymy długość do trzeciego palca u ręki. Tors wyznaczymy pomiędzy czubkiem głowy a krętarzem wielkim. Jest to guzek znajdujący się z boku kości udowej. Jeśli przyłożycie dłoń w ten sposób i zaczniecie rotować nogę, na pewno wyczujecie, jak przeskakuje pod palcami. Jeśli mamy już wszystkie pomiary, możemy skorzystać z naszych tabelek. Wzrost będzie wartością, od której wyliczymy procent długości naszych rąk oraz korpusu. Jeśli masz dwa metry, jak ja, to ręce o długości dwudziestu centymetrów będą stanowić zaledwie dziesięć procent wysokości, a tors o wymiarach półtorej metra siedemdziesiąt pięć procent. Więc z pierwszej tabelki wynika, że mam krótkie ręce i długi tors, co w połączeniu stwarza mi lepsze warunki do korzystania z martwego ciągu w wersji sumo. Proste! Od razu chciałbym zaznaczyć, że tego typu miernictwo w dalszym ciągu pozostaje tylko i wyłącznie uogólnieniem i ostatecznym sędzią jesteście Wy. Jeśli czujecie się komfortowo w technice wykonywanego ćwiczenia i jest ona zgodna z zasadami ludzkiej biomechaniki, to żadne tabelki nie powinny mieć na to wpływu. Niemniej jednak z doświadczenia wiem, że trzeba poświęcić kilka dobrych lat na to, żeby poznać swoje ciało na tyle, żeby móc wyciągnąć odpowiednie wnioski z treningu.
Osoba, która dopiero co zaczęła swoją przygodę ze sportami siłowymi, nie ma pojęcia, co robi i tego typu metody mogą ułatwić jej sprawę. Tak czy inaczej, zachęcam do eksperymentów z różnymi technikami martwego ciągu, a już za tydzień ogarniemy sobie budowę biodra i powiemy, na co ona wpływa w naszym ruchu. Także do zobaczenia!